Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 15 styczeń 2021 rok. Ulik w domu. Zobaczymy, co tu się dzieje w tym uliku. Wyjmiemy wodę i wyjmiemy syrop. Będziemy mogli zajrzeć wtedy spokojnie tej rodzinki. Dobrze. Dobrze. No, mamy to już wyjęte. Teraz zobaczymy, co tu się dzieje. Pszczoły tu się pokazują. No dobra, mamy tu powałkę zdjętą. Teraz zobaczymy. No, coś tu się dzieje. Zobaczymy co tylko. Dołożyliśmy tą rameczkę ostatnio. Zobaczymy, co tu się zmieniło. Teraz jakie tu zmiany nastały. To ciężka ta rameczka. A, widzicie. Nie wiem, czy przybliżać, czy nie. Bo to tak, nie wiem, czy widoczne jest lepiej, czy gorzej. Tu jest pierzga, widać. Pokarm. Tu pokarmu trochę. No, zobaczymy dalej. W następnej był czerw. Zobaczymy, co tu się teraz dzieje. To był czerw. Co się z tej rameczce... No jest, jeden się wygryza, nowy. O, mateczka chodzi, widać. Powoli rozczerwiona jest. Nowy się wygryza, stary się wygryza, ten zasklepiony, nowy już widać. O, tutaj też widać. Czerwiu. Zasklepiły tego już, co wcześniej był niezasklepiony. Coraz większa jak gdyby ilość tego czerwiu jest. Coraz więcej. Dobra. Zobaczymy teraz w tej rameczce, co się dzieje. Co tu dołożyliśmy.
No nie wiem, ten syrop tu z tej strony to był. Tu nie było. No i nic tu wielkiego nie ma. Odwrócę ją, zobaczymy, czy coś tu się wydarzyło. Tak, może. O. Nie, nie, chyba nie. Chociaż jak gdyby. Ja przełożę okulary może sobie. Tych to samo widzę. Jak gdyby zaczynały składać syrop troszeczkę na spodzie. Nie wiem, czy to tak lepiej widać. Czy tak... O, trochę przesunę. O tak, kurczę, słabo. Czy tak lepiej widać? Troszeczkę tam na spodzie parę komórek jest syropem, co z tej strony nie było nic. I jak gdyby tam pierzgę położyły. Pyłek położyły i pierzgę robią chyba. No zobaczymy jeszcze. Odwrócimy z tej strony. Teraz. No tu też pierzgę, pyłek składają. No widać. Widać, składają pyłek. Żółci się. To coś może z tego będzie. I ten miodzik, nie wiem czy co, ten co był, czy dołożyły. Syrop, nie miodzik. Syrop, bo to jest syrop. Zobaczymy jeszcze tą z bliska. O, widać tutaj młody czerw, niezasklepiony i coraz dalej jak gdyby sięgają, zaczerwiają. Zobaczymy drugą stronę. Wrócę. Tu jest więcej czerwiu. O, tu mateczka chodzi. Tu jest więcej czerwiu. Z tej strony. Zasklepionego i otwarty też jest. Mateczka widać powolna bardzo. Jest rozczerwiona. No na razie funkcjonuje. Ktoś tu mówił o kwiatku, żeby kwiatek włożyć. Bym prosił o więcej jakichś szczegółów odnośnie tego kwiatka, bo nie wiem, czy to chodzi kwiatek, żeby kwitł, czy chodzi kwiatek jako roślinkę zieloną. Można by było włożyć, nie byłoby żadnego kłopotu.
Tylko bardziej konkretne jakieś tam informacje. O, tu syrop. Dość ciężka ta ramka jest. Teraz widać lepiej? Nie wiem, czy teraz lepiej, czy jak było dalej. Bo musimy wziąć pod uwagę, że tu jest 20, gdzieś 4-25 stopni ciepła i to będzie szybko nam wysychało. Jeżeli włożymy dużą donicę, to zajmie nam całą przestrzeń tu tego lotu pszczół. Jeżeli włożymy malutką, to szybko wyschnie nam. I bym chciał jakieś propozycji. Chyba nie będę lał teraz tego syropu tu im. Chociaż może na tą ostatnią rameczkę, żeby nie przedobrzyć. O, mam już w środku. O, może tu trochę poleję. Gdzie jest słoiczek? Żeby je zachęcić tu, lepiej, żeby ze słoiczka sobie tam pobierały. O, i to by było tyle. Mi się wydaje, by było najlepsze, żeby one sobie ze słoiczka pobierały. O, proszę. Tam o temperaturę ktoś się pytał, no to tak jak mówię, 24-25 stopni tu jest z tym. To już mówiłem kiedyś. O, trochę dosunę ten zatworek. No i powałeczkę założymy. Na powałce też siedzą. No nie będę tu odwracał tej powałki, bo jest ciężko. Także jest szansa teraz, że będą brały ze słoika, że chyba biorą nawet już ze słoika. O. I fajnie. A tak ułożymy jakoś ładnie. O, dobra. Dobrze. Także ładnie się rozwijają. Nam już te pszczółki, nawet dość fajnie.
Bardzo fajnie. A może to z tego zmniejszę teraz. O, to będzie widać to bliżej jak to. No teraz tu słoiczek położymy. Oj, fajnie. Damy im jeszcze wodę. Niech sobie pobierają i niech się rozwijają. Widać, że powolutku nie ma jakiegoś szału, ale te jak gdyby to nie ma nic, nie ma nic. Jakby zaczynały przyspieszać troszeczkę. <clears throat> Także no, jest fajnie. Pszczoły chodzą. Zachowują się nawet fajnie. Ach, a ktoś tam napisał, że sobie myśli o, żeby z 10 rodzinek taki zrobić. Bym proponował na mniejszej ilości, bo to jest bardzo, bardzo dużo pracy tu. Ten pojemnik co dzień trzeba najpóźniej co drugi dzień myć. Pszczoły trzeba wyłapać przed tym. Wychłodzić troszeczkę, żeby łatwiej było to złapać. Także to jest naprawdę bardzo dużo pracy. To nie jest takie, to co tu widać, to efekt finalny już. A bardzo dużo pracy tu kosztuje, żeby utrzymać to w należytym porządku. Jak zostawimy to nie myte, to te pszczoły nie pożyją długo nam. Tak mi się wydaje. Także to naprawdę dużo pracy kosztuje. Także to jeszcze trzeba by było dopracować, pomyśleć. Być może, że pojemnik z siatki by był lepszy, żeby te pszczoły się mogły oczyszczać i żeby to przelatywało wszystko. Tu wszystko zostaje w środku. A tu nie ma owadów, które czyszczą, które jakoś tam porządek utrzymują na pasiece. To wszystko musimy my wykonać. Także no to taka moja sugestia. Proponuję na mniejszej ilości, bo przy dużej ilości to można cały dzień spędzić przy tych pszczołach tutaj. Także to jest tak moja sugestia, jak gdyby. Ale jest fajne, bardzo fajna to jest zabawa przy tym. Ciekawe, jak to się rozwija. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze dalej, bo mamy coraz więcej wiedzy, jak tym pszczołom <clears throat> tu pomóc. Także wszystko wskazuje, idzie w tym kierunku, że to będzie fajnie, będzie się rozwijało. Może nie w takim tempie, jakbyśmy sobie życzyli, ale się rozwija.
Także no tyle w tym temacie by było na dzisiaj. Zobaczymy następnym razem, co nam pokażą te pszczółki. Dobrze by było, żeby same ze słoika pobierały pokarm. Już by było, odeszłaby jakaś tam praca polewania im codziennie po tych rameczkach tego syropu. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Do następnego.